Witam graczy bardzo serdecznie, mamy turniej, turniej dzień drugi, dzień drugi oczywiście bez zielonego, bez leczenia e, i karty możemy używać piątkowe. Piątkowe, dobrze, że nie szóstkowe, bo już pewnie niedługo, niedługo się wydarzy tak, że będą, będą karty sześciogwiazdkowe. Zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie go to battle, a nie go to battle, jeszcze zobaczymy defenses przecież. Defenses, o, w końcu się ktoś odbił, ale i tak mamy E, więc tu nawet nie zajmujemy jakiegoś dobrego miejsca. No i co my tu mamy? Mamy Krampusa, więc musimy... Musimy ten dispel sobie wziąć. I czy to będzie dobre, czy to nie będzie dobre? Um, wczoraj ten skład mi wszystko wygrywał. No nie ma leczenia, więc chyba, chyba to będzie najlepsze. Ech, no zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie. Idziemy, bijemy. Jest diamond, więc jest słodko. Yy, możemy sobie nawet iść w ten diamond. Tu sobie damy tak, akurat zajdzie za chwilę prowokacja. Um, Niebieskie pójdzie w combo, ale to mam nadzieję, że nic takiego. Dobra, nic takiego. No i co teraz? Co teraz? Kogo bijemy teraz? Myślę, że jestem w stanie zabić tego pana. Tutaj bijemy sobie tak. Tu mamy diamond. Uderzy oczywiście. Eee, dobra, nie uderzy ona. Myślałem, że uderzy, ale przyszło combo, które rozbiło diament. No i tutaj chyba nic złego się już nam nie powinno wydarzyć. Aczkolwiek wiemy o tym, że to różnie bywa. Eee, zrobimy sobie tak. Dobra, bardzo mocno się uderzyło. Zobaczymy, czy da się zdispelować. Pewnie nie. Tak jest, nie, nie udało się nic zrobić. Tu również się nie udało nic zrobić. Tak jest, ale mamy super mega miniona, więc on powinien tutaj porobić pana. Może Jun porobi? Zobaczymy. Tak jest, udało się. I mamy pierwsze zwycięstwo. Pierwsze zwycięstwo za dziewięćset dwadzieścia osiem punktów. Go to battle next, Star Walker. No i tu albo może warto iść na, na prowokację startową. Znaczy wziąć prowokację startową. Um, Starwalkera nie zatruję. Tego też nie zatruję. Kurde, nie wiem. Nie wiem sam, co tu, jak tu zagrać teraz. Wydaje mi się, że tak Sisi tu nie będzie potrzebna za mocno. Um, no to zamiast tego Hathor? Czy może Ludwik? No Hathor mi tu nic nie da leczenia. Ale da mi manę.
Hmm. Ale czy ta mana będzie mi potrzebna? Kurde, nie wiem. Ja tu nie zatruję dwóch kart. Pepperflame zrobi mi opór. To jest więcej niż pewne. Więc może ta Hathor tu się przyda. A może Mitsuko wziąć? Może będą czerwone na start dużo. Aj, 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 aj. Where are you, Mitsuko? Może Aramis w sumie. Aramis może być tutaj dobry. Bo mi narzuci ten status, ale no nie wyleczy, nie zrobi damage'u jakiegoś dużego. Może Bubbles? Jaki będzie kolor? Jaki będzie kolor, powiedzcie mi. Czy będzie dużo czerwonych? Czy też nie? Hm. Dobra, chyba idę tak. Zobaczymy. Zmieniłem skład. Możliwe, że zmieniłem skład zwycięski i teraz nie będę wygrywał. No tak jest, tak jest. Jest trójka czerwona. Ale w Pepperflame. Żółtych nie ma za bardzo. Zobaczymy, może tu przyjdzie jakiś diament. Dobra, jest czwórka. Jest czwórka. Jest też taka czwórka. Więc zrobimy, zrobimy tak i tak. No ja muszę już bić w tego, bo on zaraz mi odpali. Idziemy w ten sposób. A, no wiem, że ono tu ma odbicie, ale trudno. Dobra, jakbym zrobił tak. Oj. Mam jeszcze jedną turę. Czyli po moim ruchu to powinno zniknąć. Tak mi się wydaje. Zobaczymy. Dobra. Czy ja mam gdzieś dostęp do jakichś klocków? Nie mam. Um, Lemonwood mnie będzie bił. Dobra, może nie trafi w te karty, które mają manę, czyli w żółte. Aczkolwiek to przecież zobaczymy za chwilę. Jestem w stanie zabić tego czerwonymi, ale teraz nie chcę robić czerwonych. Ale chyba się zrobią. Oj.
Dobra, co, co dobre, to to, że będą żółte. Fajna, fajna karta. Tak swoją drogą. Tylko że on mi manę, manę popsuł całą. Więc tych żółtych nie mam tak mocno, jakbym chciał. Chyba że tu przyjdzie jakiś żółty. Dużo żółtego. Nie przyszło. Ach. No jakby zginęła Pepperflame. Dobra, zginęła, więc jeszcze jest szansa. Zrobimy tak. I zrobimy tak. Uff. No powiem wam szczerze, tutaj szczęście dopisało. Szczęście mm, duże. Bo to, co zrobił ze mną Lemonwood, to jest kosmos. On powinien każdą kartę bić, yy, bić maksymalnie raz. Niestety tego nie ma. Ma napisane, że... W sumie nie ma tego napisane, ale może bić yy, ile sobie chce razy, czyli nawet czterdzieści. No jestem w szoku po tym ataku. Na szczęście się udało wygrać, więc uff, f, f, f. Dobra, tu znowu mono niebieski, ale ta Mitsuko chyba... Chyba nie. Chyba, chyba wezmę te Xizi. Ona, ona jak coś zatruje zawsze mocno i te trucie może, może mi wygrać grę. Tu znowu jest Starwalker, którego się nie da zatruć. Są miniony też. Może Bera tutaj by się sprawdziła lepiej. A... No nie mam jeszcze postaci księżycowej. Idę tak, idę tak, zobaczymy, co to wyjdzie z tego. Wyjdzie z tego to, że mam czwórkę czerwoną, po którą muszę iść. I liczyć na to, że przyjdzie jakaś jeszcze z niczego. Hmm. No i co teraz? Jakie są szanse, że tu przyjdzie? Eee, trójka? Chyba duże. Dobra, nie odpalaj się tylko. Okej, uff. Okej, jestem w stanie chyba go zabić. Tak czy nie tak? Chyba tak. Kogo będziemy bili? No musimy bić tutaj tę stronę. Hmm. Myślę już nad kolejnym ruchem. Dobra, zrobimy tak. A mam tutaj trójkę taką. Pytanie, czy to zrobić taką trójkę? Tak, bo tam jest za dużo combo będzie z niebieskimi. Okej, i jak teraz tu zrobić, co? Jeśli zrobię tak i tak, to mi tu podejdzie. Dobra, zrobimy w ten sposób.
Okej, też przyszły czerwone. Dobra, nic tu się nie stało takiego. No lipa, że mi teraz odpala dużo kart. Ja też odpalę Changę. Czy jest tu gdzieś ruch, który mi nie odpali Changi, a załaduje mi te żółte? Nie ma takiego ruchu. Dobra, ale ważne, żeby Fermi nie odpalił i żeby przeżyły mi te dwie karty. Są, jest szansa, że przeżyją mi te dwie karty żółte. Nawet, że ta przeżyje, ale ona i tak nie będzie załadowana, więc... Dobra, ja go chyba jestem w stanie zabić. Tak jest. No i robimy tak. Zobaczymy, czy będzie truł ten minion. Tak jest, truje, więc tu musimy grać na przeczekanie, bo oczywiście ona ma na czterdzieści tur, tak jest, na cztery tury jeszcze, więc jej nigdy już nie załadujemy w tej walce. E, znaczy, możemy załadować, ale to nic, nic nam kompletnie nie da. Idziemy, idziemy tak, się bawimy po prostu bezpiecznie, żeby on się ładnie spalił. Dobra, spalił się tym minionem, więc bardzo ładnie. E, został nam jeszcze dwa ataki, dwa ataki, kurczę, ciężki jest ten turniej, wymagający, ale lecimy zaraz z kolejnym. Okej, lecimy. Uuu, trzy kreskówy. Trzy kreskówy, których nie da się zdispelować. No i co tu damy? Myślę, co to może być dobrego na takie kreskówki. No, dispel by się przydał. Z racji tego, że, że mają te mm, ciemnopierzaka. Ale w sumie ten ciemnopierzak nie będzie mi jakoś groźny. No dobra, możemy dać coś innego. Tylko co? To jest właśnie pytanie. Może kardynałem Wojtyla? Tak damy. Chyba tak damy. Lecimy. Zobaczymy, co będzie. Okej. Diament fioletowy jest. Czy będzie diament czerwony? Jest. Z tym, że musimy go już odpalić. Kurde. A, no idę, idę go odpalić. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Teraz. Kto mi dostanie minus ataku? No, Pepperflamy zrobi owór, bo przecież robią owory takie Pepperflamy. <laughs> Słodko uderzył, słodko uderzył koleżka. Ale to oczywiście nic, to nic nie zmienia. Idziemy sobie w ten sposób. W który sposób? Tak i tak. No i teraz pytanie, co ja tu mam, bo chciałbym mieć e, żółte, których nie mam. Chyba że tu wpadnie jakiś żółty. Dobra, wpadł jakiś żółty. Teraz jak go zrobimy? Dobra, zrobimy go w ten sposób. Ok.
Okej, okej, okej. Ile ty masz żyćku, koleżko? dziewięćdziesiąt jeden, zaraz umrzesz. Czy też możesz zginąć, please? Kumplu? Kumplu Leonidasie? Możesz, dziękuję bardzo mocno. Eee, no i teraz jaki ruch mam bezpieczny? Chyba ten, chyba że przyjdzie fiolet. Nie przyszedł, ale było blisko. Było blisko. No i się udało. Udało się, no ale z takimi diamentami na start, no to wiemy. Wiemy, to oczywiście kluczem był ten ruch pierwszy. Tam była szansa dwadzieścia procent, że wejdzie ten diament. No i wszedł, o dziwo wszedł. I mamy ostatni atak na dzisiejszym turnieju. No dobra, no to lecona. Lecona. Znowu kreskówki, znowu kreskówki. Co ty robisz, kumplu, bo ja nie znam ciebie. A, ja tu nie biję z klocków, tak? Tak. Daję jeszcze sobie dużo do ataku. Hm. Jak tu zrobić? Co tu zrobić? Kurczę, no tu by się przydała Sartana w kostiumie, żeby zabijać te kreskówy. No bo znowu jak nie zatruję. Nie muszę im chyba dispelować, nie muszę ich jakoś mocno. Może Fiskoil? A co mi da ten Fiskoil? Nic mi nie da za bardzo. Może ta prowokacja serio by była dobra. Może Kulerwo? Może Bubles? Ajajaj, nie wiem szczerze, nie wiem. Chyba tak zostawimy. Skoro się sprawdziło, to może to jest dobre. Dobra, e, idziemy tak, idziemy tak. Zobaczymy. No przydałby mi się tutaj jakiś snajper czerwony. Dobra, chyba był dobry wybór z tymi czerwonymi, z tym, że, z tym, że to jest teoretycznie bardzo dobra deska, bo jest dużo czerwonki. Tylko że ja nie mam jej jak poskładać. Dobra, chyba idziemy sobie po siedem po prostu. Zrobimy w ten sposób pierwszą trójkę. Tu zrobimy fioletka jednego. I tu zrobimy tak. Dobra, nie wiem, czy jestem w stanie zabić tą panią, bo ona ma super uniki i coś tam robi. Kurde, no. Dobra, spróbuję. Ajajaj. Może mi się uda kardynała też załadować przed nią. Może w nią powinienem bić. Nie, dobra. Zrobimy tak i zrobimy tak. Mam kolejne czerwone. Ok, mam też żółte. Najpierw pójdziemy po żółte. To będzie raz i cztery klocki, pięć klocków. Dobra, ona może mi kogoś zabić. Jeśli trafi w żółtą kartę, może ją zabić.
Dobra, nie, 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 nie uderzyła jakoś źle. No i co teraz? Potrzebuję szukać tutaj. Może czerwonek wpadniesz, please? Nie wpadniesz jeszcze, ale będziesz miał drugą szansę. Tylko że teraz żółtek będzie musiał tutaj wpaść. Żółtek, wpadniesz? Nie. Dobra, tak sobie zrobimy. No i teraz tak, iść po czerwone czy po żółte? Po czerwone czy po żółte? Po czerwone pójdziemy. Uff, ledwo. Dobra, tutaj zrobimy w ten sposób, a tu zrobimy w ten sposób. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobra, wyniknęło bardzo spoko rzeczy fajnych dużo. No i mamy też żółtego, ale może ten minion go zabije. No i okej, udało się. Udało się wygrać. Więc jesteśmy po atakach. Ciężkie ataki, ciężki turniej, ale, ale się udaje. Na razie dwa dni bez porażek. Oczywiście w obronie to jest inna sprawa. E, patrzymy tutaj na koksów największych. Czy jest tu nasz rodak Polak? Jest Thompson z Szept. Może znacie Thompson. E, tu widać, że mu obrona siadła ładnie. Co on tu ma? No niebieski team jest oczywiście. Ja nie mam Starwalkera przełamanego. Teamisa nie mam w ogóle. Więc tak to wygląda. Jest pani Nemesis. E, I czy ktoś jeszcze? Tylko mamy tu jeszcze przedstawiciela. Mamy Dziukosa z Większego Zła, proszę bardzo. Również dwa Starwalkery. Koleżko, czy to nie jest za bogato? Za bogata wersja obrony? Chyba jest. Ale tak to czasami bywa. Mają niektórzy szczęście do losowanek. Jak najbardziej. Co dalej? Co my tu mamy dalej? Tak, tak, tak. Ok, jeszcze jest Nadia Rygol. Siorb Tytana, proszę bardzo, jaki sojusz. tysiąc dwieście dni prawie. Dobry, dobry wynik, dobry bilans. O, kolejny jest Motopompa. Motopompa z profesjonalistów. Fajna nazwa sojuszu, profesjonaliści. Mają, mają e, pełny skład. Pierwszy raz widzę ten sojusz, ale wydaje się być fajny. Może tu zawitam kiedyś. Dobra, e, tak wygląda topka, tak wyglądają moje, moje ataki. I tak też wyglądają moje obrony, więc słabe. E, także tyle ode mnie, widzowie, w drugim dniu turnieju. Trzymajcie się, cześć.